siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ok, sześć tysięcy terrorystów wtargnęło do Izraela ze strefy Gazy, by dokonać zniszczeń. Około jedna trzecia z nich została zabita lub pojmana. Ale co stało się z ich bronią?
Jestem zastępcą dowódcy jednostki odpowiedzialnej za przejmowanie sprzętu wroga z pola bitwy.
Jednostka konfiskaty mienia wroga Sił Obronnych Izraela zajmuje się odzyskiwaniem i bezpiecznym transportem broni wroga.
Upewniamy się, korzystając ze specjalnie wyszkolonych żołnierzy z naszej jednostki lub innych jednostek, że materiały wybuchowe są bezpieczne, zanim je przetransportujemy. Wszystko, co uznamy za potencjalnie niebezpieczne, niszczymy na miejscu po odpowiednim udokumentowaniu.
Od siódmego października Idan został powołany do rezerwy, by zebrać broń porzuconą przez Hamas po masakrze. A w ciągu kolejnych dwóch lat zebrał tysiące kolejnych sztuk broni ze strefy Gazy. Od noży przez kałasznikowy, ręczny, przeciwpancerny granatnik, drony, podomowej roboty, materiały wybuchowe, ilość broni wprowadzonej przez Hamas do Izraela jest ogromna. I D F nie podały dokładnej liczby, ale twierdzą, że niemal każdy terrorysta był uzbrojony co najmniej w karabin i nóż. Przez ścisłą blokadę Gazy Hamas musiał być innowacyjny w uzbrojeniu.
Przełącz rurę, nadużywaj. Ale zamiast budować domy w Gazie, używają rur przełączających, tych samych, które służą do przenoszenia rakiet do Izraela. siódmego października.
Chociaż Hamas miał możliwości produkcyjne wewnątrz strefy Gazy, wiele z broni przejętej na tym obszarze zostało przemyconych nielegalnie, z czego wiele pochodziło z Rosji i Korei Północnej. To znak wpływu ich patrona. Iran i Hamas nie są jedynymi irańskimi pełnomocnikami, z którymi miała do czynienia jednostka konfiskacyjna. Po wejściu Sił Obronnych Izraela do południowego Libanu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jednostka zdobyła tysiące sztuk broni Hezbollahu, podczas gdy część pochodzi z czarnego rynku. Łatwy dostęp między Bejrutem a Teheranem sprawia, że rośnie liczba bezpośrednich transportów od Irańczyków. Są podobne stylem do tych od Hamasu, ale znacznie nowsze, bardziej zaawansowane i lepiej zachowane.
W przypadku Hezbollahu widzimy, że część sprzętu była zapakowana w worki, gotowa na wojnę, którą planowali, ale nie jest używana. Zachowują je na wojnę. Poziom konserwacji w Hezbollah jest więc znacznie wyższy. Sprzęt u Hamasu jest nowszy. Wygląda na to, przynajmniej na moje oko, że to sprzęt, na który można wydać dowolne pieniądze.
W ostatnich dwóch latach przejęto dziesiątki, a nawet setki tysięcy sztuk broni od Hamasu i Hezbollahu. I D F nie korzysta z przejętej broni z kilku powodów. Często trafiają do laboratoriów ze względu na potencjalne zagrożenie lub niekompatybilność ze sprzętem I D F, by je zbadać i zdobyć dane wywiadowcze. Jednostka działa już od ponad pięćdziesięciu lat, więc łatwo sobie wyobrazić, że osoby tam pracujące są już znieczulone na sprzęt, z którym mają do czynienia. Idan zauważa, że broń wyrządziła Izraelczykom wiele szkód i zniszczeń.
Zaskoczeniem siódmego października było użycie sprzętu wojskowego do zabijania cywilów. To definicja zbrodni przeciwko ludzkości.